Zapraszamy, można zobaczyć, co to jest.
Zobacz lusterko. Zobacz, widzisz?
Rozmawialiśmy wczoraj, mieliśmy wczoraj, ale jednak się nie udało.
Na pilocie takie coś sprawi,
Tu możemy zrobić szybki test albo test szczelności i tak dalej, i tak dalej. Ty, po niemiecku mi tu wyświetla. Mamy 304 bary.
Okej, fajnie.
Nie? Naciskamy hop. Przelicza czas pracy też pod wpływem oddychania.
Estymowany czas pracy.
Okej.
19 stopni jest.
Fajnie.
Wyciągamy, dajemy dowódcy. Ale upadliśmy, wzywamy pomocy.
O.
Nie jesteśmy w stanie tego zakryć, bo mamy butlę, która odstaje. Mamy butlę, która odstaje i ta przestrzeń, jak widzicie, zawsze będzie odkryta, wolna, nie?
Okej, bardzo fajny system, że możemy sobie sami kliknąć.
No. Także dosyć ciekawe rozwiązanie.
Wkręta. Tutaj.
To właśnie to chciałem zrobić.
No tak, no to o to chodzi. Tutaj tego wkręta, nie?
No.
Tutaj to wyłamać, nie? Natomiast jeżeli nam się spieszy, jeżeli mamy sytuację taką, że no trzeba jednak to zamknąć szybciej, wystaje nam ta wkładka, to możemy zrobić taki myk, sobie łapiemy tą wkładkę, nie?
A. A, też się da. O kurde, tego nie wiedziałem.
I dokręcamy teraz, dobrze widziałem? I teraz po prostu teraz w dół. Wyłamać, tak? Aha. Okej.
Mototrak. O, mototrak.
Dlaczego oni są w aparatach, skoro nie można się ubierać podczas jazdy w aparaty? Nawet dowódca jest w
Na miejsce
Ty, on źle wychodzi, o
aparacie.
zdarzenia przybyła jednostka ratowniczo-gaśnicza nr 1 z Kielc.
jest dobrze.
W pierwszej fazie działań proszę zwrócić uwagę, potrzeba przeprowadzenia rozpoznania i ustalenie priorytetowych działań. W tym przypadku są to działania mające na celu uratowanie dwóch poszkodowanych osób, których życie jest bezpośrednio zagrożone rozwijającym się pożarem samochodu elektrycznego.
Podoba mi się, że już działają bez rozpoznania żadnego. Gdzie dowódca?
KDR podzielił również teren akcji na dwa odcinki bojowe.
Gdzie?
Na pierwszym odcinku bojowym możemy obserwować działania obejmujące ewakuację i udzielenie pierwszej pomocy kierowcy pojazdu elektrycznego.
A.
Zobaczyć Państwo, że strażacy rozstawili bezobsługowy system chłodzenia. Obie osoby poszkodowane, bezpośrednio zagrożone przez pożar, zostały ewakuowane i została nałożona pułapka gaśnicza na samochód elektryczny w celu spowolnienia rozwoju pożaru i ograniczenia promieniowania cieplnego na strażaków.
Co to jest?
Dzięki której łatwiej będzie gasić samochód elektryczny.
Jest jak Wheeler, taka podróbka Wheelera.
Gromadera ściągnęli.
Zwróćmy uwagę, że samochód elektryczny został założony na pojazd dla samochodu elektrycznego. Za pomocą piły szablastej strażacy przecinają wklejoną szybę z przodu samochodu, jednocześnie wykonując cięcia przedniego, środkowego i tylnego w celu podwinięcia dachu i dokonania dostępu do gaszenia samochodu elektrycznego. Za pomocą lancy gaśniczej strażak przebija się do środka i gasi pożar obejmujący ten przedział.
To jest lanca tylko do elektryków, czy to jest
Nie mam pojęcia.
Mogą Państwo obserwować naszych specjalistów używających lancy do gaszenia pożaru wewnątrz pojazdu elektrycznego.
Pierwszy raz, szczerze, jak pierwszy raz widzę, żeby tak gasić elektryka.
Ten specjalistyczny sprzęt pozwala strażakom bezpiecznie
Nie mam pojęcia, co na to dawają.
Może tak rozumiałam słowo przez zalanie.
przebiec wokół pojazdu, w tym przypadku szybę, i dotrzeć do płonącego przedziału.
Nie używajmy tego słowa.
Po wstępnym ugaszeniu pożaru lancą,
Źle to brzmi.
No cóż, głodnemu chleb na myśli.
dzięki zastosowaniu szybkokącza w linii szybkiego natarcia, strażacy mogą w tym momencie pojazd elektryczny jest już całkowicie ugaszony, a strażacy za pomocą kamery termowizyjnej monitorują stan baterii
Oj.
Bo w sytuacji jak w sensie środek samochodu masz nieobjęty ogniem, po co masz się siłować chuliganem, jak samochód,
tego pojazdu. Sprawdzają, czy nie dochodzi do zjawiska samoogrzewania się baterii elektrycznego. Na drugim odcinku strażacy wyciągnęli rośliny do osoby poszkodowanej,
No wiesz.
Jeszcze silnika nie ma.
ukłonili ją przy krawędziach i będą ewakuować.
Chcę mi się tam iść na ten modulator. O! No dobra. Tutaj się Magnusowi udało. A, pozdrawiam.
Parada równości.
1, który jest w stanie przeciągnąć samochód osobowy. Spokojnie za sobą ma taką możliwość, która mu umożliwia przeciąganie różnego rodzaju elementów. Może ciągnąć za sobą, może wyciągnąć taki samochód z garażu podziemnego oczywiście. Więc daje takie możliwości, jak w tej chwili widzimy. Specjalnie ustawiamy ten wrak, który widzicie tutaj przed sobą, żebyśmy mogli go za chwilę, już za moment przepchnąć. W tej chwili już, o, dobrze, dobrze. A w tej chwili robot, który widzicie, czyli ten większy robot gaśniczy Aircore TAF 60 jest w stanie, jest tak niski, że jest w stanie przejechać do garażu podziemnego przez bramkę, przez wjazdy, które mają nie więcej niż 2 metry wysokości. Zobaczcie, że w tak wąskim, oczywiście w wąskiej przestrzeni jest w łatwy bardzo sposób w stanie przejechać przez oczywiście tego typu wjazdy.
To, co tutaj Państwo widzimy, to jest konfiguracja przykładowa. Robot jest stworzony do tego, aby móc za sobą ciągnąć wagony. Szanowni Państwo, robot Aircore TAF 60 wyposażony jest dodatkowo oczywiście w kamery termowizyjne.
Pokażę Dawid z Nero, jak wygląda taki trening psa i przygotowanie go do, odpowiednie zmotywowanie do szukania osób zaginionych. Ten pies, wszystkie generalnie nasze psy są psem Arto. Próba posłuszeństwa polega na tym, że Marcin będzie przechodził się z psem po ścieżce. Ta ścieżka jest oczywiście w rozporządzeniu, długość ścieżki jest określone. Najpierw przewodnik z psem przejdzie przy nodze. Drugie przejście w połowie ścieżki Marcin da komendę siad. Pies powinien się zatrzymać. Przywołanie do siebie. Trzecie przejście w połowie ścieżki komenda waruj. Przywołanie i ostatni element jest to aport. Dzięki, Marcin. To samo pokażę Max z Dragonem. Drugie przejście w środku siad.
I teraz aport. Jakieś oklaski, czy nie, nie podoba się? Super, dzięki. Dobra, teraz druga próba to jest próba zachowania się psów na przeszkodach, czyli zręcznościowa próba. Zacznie Ardo i Marcin.
On przepięknie chodzi.
Oczywiście te przeszkody to jest takie w mikroskali przeszkody na egzaminie. Przeszkody na egzaminie są bardziej rozbudowane, trochę wyższe, natomiast z racji tego, że musieliśmy to przywieźć, to przeszkód na każdym podejście pies dostanie komendę siad lub waruj i ma tą komendę wykonać.
Ardo, hej! Ardo, hej!
I jeszcze jedno przejście. Super, dzięki Marcin. Oklaski jak najbardziej, natomiast Dragon trochę większy pies, natomiast też pewnie sobie poradzi z komendą.
Pośpieszył.
Jest dużo już emocji ma.
A, bo to jest ta wąska drabinka.
No właśnie, psychika owczarka jest zdecydowanie jego pozytywną stroną. Także on tutaj się nie zraża, tylko idzie do przodu. Przewodnik każe, pies wykonuje.
Czemu wyjebali?
Super, dzięki. Kolejna próba jest to wysyłanie kierunkowe psa, czyli pies na komendę przewodnika powinien pójść we właściwym kierunku. Zaczyna standardowo Marcin i Ardo.
Pięknie.
Czy zejść może?
Max i Dragon.
Niemcom nie daję.
Super, dzięki. Max i Dragon. Przewodnik z psem wita się z przewodniczącym komisji egzaminacyjnej. Przedstawia psa, odchodzi na bok, przywiązuje psa do jakiegoś stałego elementu, obraca się od psa, żeby na psa nie oddziaływać. Przewodniczący podchodzi i tu już jest pierwsza weryfikacja, jak się zachowa pies w stosunku do obcej osoby. Ardo zdał, egzaminator nie został pogryziony. Ardo, czyli w jaki sposób podejmie rolkę.
No tak.
Proszę zobaczyć, rolka do pyska, wraca do przewodnika.
Tak mi Czesiaj mówił, że...
No i teraz doprowadza przewodnika do pozorąbki. Też są inne metody oznaczania.
To jest przyjemne szczerze.
No i nagroda, wersja jakaś bardziej rozbudowana.
Szanowni Państwo, o godzinie 14:30 nastąpi podpisanie porozumienia pomiędzy Polską i Finlandią w zakresie organizacji ćwiczeń z obszaru PEER. Stoisko 3C04 Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych.
No to nie?
Natomiast o godzinie 16:00
I tak mniej więcej wyglądają.
No tak.
Ja buję zrobię, to sobie pojadę sobie parę razy, zobaczę, jak to wygląda. Wyłapać po drodze. Pojeżdżę, trochę zarobię i do lotniskowej.
Do lotniskowej idziesz?
No, ziomek też się dostał.
Jeszcze raz?
Ziomek też się dostał i kurwa też się dostał. Aż ten. To wiesz, muszę zrobić KPP, bo mogę mieć KPP i CPP. Tak samo tak.
Dobrze wiedzieć.
I tym akcentem zakończyliśmy nasz pokaz. Bardzo serdecznie dziękujemy za spędzony wspólnie czas. Mam nadzieję, że się podobało. Liczymy na Wasze wsparcie, bo dzięki Wam też jesteśmy w stanie funkcjonować. Także jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Chcesz rzucić?
No, tylko zejdźmy tu na bok.
O.
Łagodny jesteś. A ty masz jakieś mocniejszego pewnie.
Wiesz co, ja mam.